W pierwszym meczu mamy analityka RLCS w enemy. No i mamy to. I mamy to. Szybka kontra. I jeszcze patrzcie, jeszcze Fury'ego osramy. <gasps> Jaki save w ogóle popierdzielony! Przebicie do mnie, ja to zagram do teammate'a i on musi readować. Patrzcie! Gol, gol marzeń teraz. Overtime. Decydujące starcie teraz. Golden go... Nie, błagam. RLEXCHANGE. Strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty oraz itemy w grze Rocket League. Z wieloma metodami płatności na każdą platformę. Z kodem BRUZ 3% zniżki. Link do strony w opisie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bruz i dzisiaj gramy na SSL-u. Stary, dobry SSL, moi drodzy. Dzisiaj spróbujemy wbić 1900. Dawno nie było takiego odcinka na kanale i mam do was serdeczną prośbę, żebyście zostawili komentarz taki zasięgowy i lajka pod tym odcinkiem, bo zauważyłem, że mój kanał ma obcięte zasięgi, woduje wręcz bym powiedział, więc może to coś zmieni, może nie. Bardzo serdecznie bym dziękował, a jeżeli pod tym odcinkiem będzie 5 lajków, <laughs> to zrobimy serię 1v1 do przegranej na moim koncie, ponieważ sami zobaczycie, że ja w tym sezonie, jest końcówka sezonu, a ja nawet nie mam placementów rozegranych, bo ten sezon się nie uśmiechał do mnie, jeżeli chodzi o jedynki, nie chciałem ich grać. Dajcie znać w komentarzu oczywiście też, jak wam ten sezon siedzi, bo mi osobiście to taka mała stagnacja w tym sezonie. Gramy dzisiaj na SSL-u, może paru prosów znajdziemy, może nie. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało i zapraszam was serdecznie do oglądania. I lecimy z pierwszym meczem. W pierwszym meczu mamy analityka RLCS w enemy. Zajebiście trafiliśmy. No to gramy w takim razie na gościa z RLCS-ów, tylko że tak jakby na analityka, ale nadal to jest duża fucha już, co by nie mówić. A gościu sfake challenge'ował w pożądalu. Wydaje mi się, że analitycy są tacy trochę wolniejsi w gierkę. Chociaż dobra, czekajcie. O, właśnie o czymś takim mówię, że <laughs> to takie bardziej spokojne grajki. Dobra, zobaczmy, mamy pierwszy nasz dribbling. Low 50 zagramy. Przebijemy to. Fury'ego też przebiliśmy bardzo ładnie, intensywnie pograne. Od razu do tego... O kurde, nie podskoczymy do tego, bo gościu tu coś kombinował. Ja nie wiedziałem, że... Nie zauważyłem, że on ma jeszcze flipa tak jakby z sufitu. Normalnie bym w takim wypadku bym do tego nie skoczył, jakbym to zauważył. O, jaki kleik. Jaki kleik nasz teammate zrobił i mamy strzał na pustą bramkę, także mamy 1-0, fajnie to wykorzystujemy. No i wszystko się klei, tak jak należy. Dobra, sfollowujemy piłę, sfollowujemy, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Myk, ok. Slajd ze strzałem, o to chodziło. Bierzemy od niego piłę za frytę. Hop, weźmiemy sobie to w taki sposób. Z Mastiff liczkiem jakimś, ok, dobry save'ik. Weźmiemy w takim razie stąd setę. O, wow, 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 komuś się tu chyba zaleciało. Okej, dobra, podskoczymy, żeby nie bumpnąć gościa przypadkowo po tym upadku. Dobre przebicie, slajd zagra. Okej, slajd zagra na ścianę, spróbujemy go... Ta, no to próbujemy Fury'ego bloknąć, nic tutaj się nie zdarzy takiego. Weźmiemy sobie stąd setę. Fury up, okej, bierzemy w takim razie piłę do ściany i spróbujemy zrobić jakiegoś reada, okej. No fajnie to prawie to wyszło, fajnie, fajnie, przemyślana akcyjka, ale niestety no, brakło szczęścia. Ale dobry strzał mojego teammate'a i 2-0. Jak leciał w ogóle, orzeł, ładny strzał, bardzo ładny, napiszę mu nice shot. Ta FIPA, nic nie zrozumiałem. Dobra, weźmiemy sobie podjedziemy do tej piły, weźmiemy stąd setę, hop, podlecimy jeszcze w taki sposób, złapiemy może reseta ze strzałem i 3-0. Ideolo, i analityk RLC jest w domu. Trzymaj się, kolego. Jezus, po jakiemu oni piszą? Widzowie, wie ktoś z was, po jakiemu to jest? Ja nie mam pojęcia. Może po grecku? Chociaż nie, grecki ma inne literki. Zaczekam sobie za tym, znaczy na backboardzie, aż slajd mi to zagra. Dobry challenge z jego strony, ale mamy demo. I zagramy tutaj <laughs> Co to było? Dobra, slajd nam zagrał piłę do nas, więc sobie to spróbujemy wykorzystać. O! No nic z tego nie będzie, nic z tego nie będzie, bo nawet na bramę nie leciałem. Zaczekamy za teammate'em. Strzał nie ma jak, nie ma jak 3-1. Nasz teammate został owalony. Przeszli go na raz. No, szkoda akcji. Co to jest za wyraz w ogóle? Dobra, sfollowujemy. Może to jakiś skrót, tak jak u nas sypyky. Okej, przebicie. Podbijemy to do góry, żeby nasz mate od razu miał akcję z tego. Zarąbiście zagraliśmy. Triple tap, człowieku. No ładnie, ładnie pograne, ładnie. Nic nie mówiłem na tym kick-offie, bo myślałem, że nic się nie stanie. Takie wiesz, cięcie fajne zrobię i finito. A tutaj jakby gościu ładnie się minął z przeznaczeniem. Także 4-2 i rywale łapią jakiś tam kontakt z nami. Mam nadzieję, że to nic nie zmieni. Dobra, sfollowujemy grajka. Zobaczmy jak, co się... Dobra, follow kolejny. Oni cały czas piszą, ja nie wiem po jakiemu, co to jest w ogóle. Okej, fajne przebicie, zobaczmy, może to fajnie wykorzystamy na dribbling z fejkiem. Od razu nad nim, aj nie udało się, ale fajne by to było. Dobra, zrotujemy sobie po padzikach, bo jak już dobrze wiemy... Co to jest za gra w ogóle? Oni dadzą forfeita? Menax Roblox XDDD. Chciałbym wiedzieć, co to znaczy. A on tak, ok. Może to jest turecki? Dobra, zapytam się. Dobra, strzelam, że jakiś norweski, norweski, szwedzki albo tu... Nie, norweski albo szwedzki. Bez kitu, What language is this? Yes. Fiński? Norweski? Norweg? No może Norwegia, no. Może Norwegia, to by miało ręce i nogi. No ale dobra, no my tutaj jesteśmy po to, żeby wygrać, tak? A nie żeby się uczyć języka. Fury, bylebyśmy nie dostali od analityka... Najgorsze jest to, że ja musiałem podskoczyć, bo slajd mi jechał bumpować. I gdybym nie podskoczył, to by był koniec ze mną. To też warto mieć na uwadze. Dobra, kolejny kick-off. 10 bramek już w tym meczu wpadło. Ten odcinek będzie trwał 10, 15, 20 minut przez te same bramki, co w tym meczu są. Okej, slajd na nas drybluje, slajd fliczkiem, więc my to save'ujemy i wpadamy od razu do bramki, żeby mieć kolejnego save'a. O to nam chodziło. Od razu do tego podskoczymy, zablokujemy to i szybki recover. Szybki recover, Fury do tego skoczył, my to widzimy. Dzięki temu Okej, jesteśmy w stanie jakoś tam zareagować. Cały czas sobie czekamy za naszym teammate'em. On to powinien mieć, zajebiście. Czekamy dalej, czekamy dalej. Nasz teammate do tego wyjechał. Okej, i mamy strzał na pustą bramkę, ale slide tam jest, slide tam jest. Może jakby się odbił od ziemi, to bym miał jeszcze fajniej. Z challenge'iem nasz teammate powinien uważnie challenge'ować przede wszystkim, bo to był taki swoisty all-in. Podamy to do niego, hop, nasz teammate 50, bardzo fajnie, bardzo fajnie Fury przeminięty, ominięty, zaminięty. Jeszcze zużywaliśmy bumpa z fake'iem, ok, dobra, bierzemy stąd piłę za darmo, Fury do tego skoczył i teraz przydałoby się, żeby się ustawić przy bramie, żeby to wysejwować. Slide jak będzie miał strzał, to znowu byśmy go wzięli. Fury ze strzałem, hop, reagujemy, no i mamy to. I mamy to, szybka kontra i jeszcze patrzcie, jeszcze Fury'ego osramy. Nie wyszło. Totalnie nie wyszło. Chciałem go fajnie ominąć, ale nic z tego nie wyszło. 6-5, bo mnie Fury kopnął. Czy karma wróci? Oby nie. Ja pierdzielę, ale bombę dostałem. Dobra, follow, pół minuty do końca. Błagam, niech to się skończy przyjemnie dla nas. Dobra, przebijmy tego slajda. Okej, weźmy sobie stąd setę. Okej, cofnijmy za naszego teammate'a. Okej, wybicie. Nie. Clearek. Git, nasz teammate zagrał git, fajnie, 12 sekund do końca. O to chodzi. Jeszcze, jeszcze ciągnij. I ze strzałem! I koniec! 7-5. Ten mecz już jest pogrzebany. W ogóle od iluś tam odcinków mam ten pasek śmieszny w OBS-ie i ja nie wiem, co to zmienia. Nie, znaczy nie wiem, co to zmienia, nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy widzicie, nad tym wynikiem 7-5 jest ten pomarańczowy pasek. Nie wiem, co to. Dobra, mamy wina. Mamy pierwsze zwycięstwo dzisiaj i przechodzimy do drugiego spotkania, które może da nam 1900. Mam taką nadzieję. Okej. Trafiliśmy na ludzi. Trafiliśmy na ludzi, dokładnie <laughs> tak. Gramy meczyk na Farmsteadzie. No myślałem, że kogoś ambitnego, znaczy na jakiegoś podniebnego RLCS-a trafimy, ale na razie spokojnie. Tutaj fajny air dribbling, zaczekamy. Nie wchodzimy w to na raz oczywiście, byłoby to głupotą. Teraz sobie to challenge'ujemy, tylko ja nie wiem, jak on mnie wysadził. Gościu nawet Supersonika poniekąd nie miał, ale dobra, no żyjemy. Mamy się chyba dobrze, sfejkujemy to. Okej, gościu fajnie to zagrał, jak mam być szczery. Fajnie to poodbijał, no ale omijamy go. Zero boosta, musimy coś przychomikować. Dobra, wzięliśmy sobie na tyle padzików, że możemy tą piłę nawet challenge'ować w powietrzu. O to nam chodziło, tylko żebyśmy mieli jeszcze czym tutaj oddychać. Dobra, jest git. Nasz teammate ma piłę za darmo, o to nam chodzi. Pięknie. Hop, nice. Bardzo ładnie ominięty jeden z zawodników. Drugi, no nie, drugiego już nie dało rady. Tu sfejkujemy. Nie damy się bumpnąć. Dobrze zagrane i gościu prawie to wpakował, ale Ma save'a, ma save'a, git, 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 git. 1v1, o, niepotrzebnie tutaj tą piłę oddał. No i to już się skończyło nasze 1v1. Także czekamy na naszego rywala, co on pogra. No, jakiś tam blok poszedł. Czekamy, czekamy za teammate'em, czekamy, on musi zrobić ruch. O to nam chodziło, żebyśmy wzięli piłkę za darmo, wyklirowali to przede wszystkim. I z bumpem. I git. I o to chodzi. Klasa. Na razie jest takie książkowe granie. Książkowe granie. Tu jakiś fake challenge, tu challenge. Hop. Tutaj podbicie, tu nasz teammate to clearuje do boku. My to przebijemy tego gościa. No i znowu nasz fake challenge, znowu książkowe granie. Z jakimś 50, ze strzałem. 1 do 1, znaczy 1 do 0, ponieważ nasz rywal za bardzo sobie odpuścił. Nie blokował mnie tutaj, no więc co? Wykorzystujemy to fajnie, szybko weszliśmy. Dobra, i teraz tak, byleby kick-offa nie zepsuć, bo ja uwielbiam psuć kick-offy i będziemy żyli. Ja pierdzielę, jestem tragikomikiem, jeżeli chodzi o te kick-offy. No ale na razie jako tako piłę mamy. Sfejkujemy to sobie. Ominiemy jednego gościa. I teraz ze strzałem i mamy 2 do 0. Stara miłość nie rdzewieje, na SSL-u to pięknie chodzi. Dawno mnie tu nie było, moi drodzy, odcinka też dawno z SSL-a nie było, ale sami widzicie, że jakoś się trzymam. Sfollowujemy sobie tą piłę, oczywiście. Tak, to było otrzymane. I mamy akcję. I mamy nawet strzał od naszego ziutka. Zobaczmy, jak to wykorzysta. Okej, Rice clearem i my od razu do tego podskoczymy, żeby pomarańczowy nie mógł tego skontratakować. Przebijemy to do boku, żeby pomarańczowy znowu... O! No fajne to było. Żeby pomarańczowy nie mógł znowu nic zareagować, no ale nie wyszło. Sfejkujemy Raja, fejkujemy go. Fajne podanie do nas. Tylko że <laughs> dostajemy demo znowu. Za wolno, za wolno jednak. Chociaż... Nie, dlaczego on to zrobił? Dlaczego? Dlaczego? Mamy save'a. 2 do 1. I to jest szybka kontra? Nie, nie ma. Czekamy za Rajem, czekamy za Rajem, czekamy, czekamy, czekamy na to, aż on coś zrobi. Mamy piłę, fejkujemy to i nasz teammate to bierze. Strzał. Nie ma. Nie ma niestety. Weźmiemy sobie stąd setkę. Raj znowu z fliczkiem. Mamy fliczka i nasz teammate to bierze za darmo. Dokładnie tak. My nie musieliśmy nawet podskakiwać. Piła oddana. Okej, to tak przebiniemy. Znowu dostaję bumpa od Raja, zaraz ja go kopnę. Dobra, czekamy za naszym teammate'em, dobry flick, ale my to bierzemy do ścianki. Nawet nie na corner, tylko do ściany, żeby to do środka się nie odbiło. I teraz nasz teammate jak dostanie bumpa, to pogrzebane. <gasps> Jaki save w ogóle popierdzielony! Nie, bumpnąłem go. Nie, nasz teammate, nie! Ale ty save'a zajebistego zrobił, bo ty save'a mu kliknę. Czekamy za nim, czekamy za nim, nie podłączamy się pod akcję. I teraz pre-jump, nasz teammate to ma. Zarąbisz się, o to chodzi. Po padzikach, po padzikach. Nie! Ile razy mogę wybuchać? Nie! Nasz teammate zolinował, będąc sam w defensywie! Najgorsza decyzja, jaką mógł podjąć. Ale ja się daję bumpować jak małe dziecko. Okej, bierzemy sobie stąd setę od razu. Raj z przebitką. Nie daje się bumpnąć.
Przebijemy to, hop, gościu ma awkward, okej, myk. Podskoczymy do tego, zablokujemy albo damy bumpa. Nie, błagam, błagam, nie spierdziel tego teammate. Dobry save, bardzo dobry save'ik. Okej, przebicie do mnie, ja to zagram do teammate'a i on musi readować. Patrzcie, gol, gol marzeń teraz. Prawie, bierzemy stąd setę. 2 do 2 dalej. No, turnuj, ej kolego, nie zostawiaj piły. Ze strzałem, nie wyjdzie z tego nic. Musimy wziąć sobie midboosta, nie weźmiemy. Weźmiemy, nasz teammate to zostawił. Ale gdzie on jest? Jezus, dobry save. Nie damy się bumpnąć. Okej. Fake? Nie! Źle zagrałem. Prawie. 2 do 2. Overtime. Decydujące starcie teraz. Golden go... Nie, błagam. Nie jakieś bumpki. O to chodzi. Slow 50. O! I 3 do 2, dziękuję bardzo, do widzenia. Tak zwana dominacja genetyczna została zagrana. LT, nie wiem, co to znaczy, ale L, L, L. Nice kick-off. <laughs> No, zwyzywał ich, get a job. Zwyzywał ich za to, że tego Spanisza zrobili. Także moi drodzy, jak widzicie, 1900 wbite. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków oraz to 1v1, to dawajcie znać w komentarzach. Mamy tutaj pięknego SSL-a. No i napiszcie, czy tęskniliście za taką serią, a ja was odsyłam do poprzednich odcinków. Trzymajcie się cieplutko i do następnego.